Szczęść Boże, kochani! Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o moim udziale w kursie na animatora i instruktora tańca uwielbienia Worship Style, za który bardzo, bardzo Panu Bogu dziękuję. Na tym kursie mogłam się nauczyć różnych stylów tanecznych, jak prowadzić, jak uczyć się, jak uczyć innych kroków poszczególnych, jak prowadzić rozgrzewkę w konkretnym stylu tanecznym, także rozciąganie, ale przede wszystkim jak to robić na chwałę Pana Boga, ponieważ każdy gest, każdy ruch, każdy krok, każda rozgrzewka, każde rozciąganie jest czynione z intencją uwielbienia Pana Boga w każdym najmniejszym geście i ruchu. I myślę, że jest to niesamowite właśnie i piękne, że jakby zwracając uwagę na to, że nasze ciało jest przecież świątynią Ducha Świętego, my oddajemy Panu Bogu chwałę właśnie naszym ciałem, a przez to, że to ciało Go uwielbia, otwiera się też nasze serce i naszym sercem możemy jeszcze bardziej doświadczyć Jego miłości, Jego działania. Bardzo mocno było akcentowane też to, że jesteśmy dziećmi Króla, że jestem córką Króla, podkreślona nasza godność i wartość jako dziecka Bożego, jako kobiety i myślę, że też wielu z nas Pan Bóg pokazywał, jak jesteśmy niesamowicie piękne w Jego oczach i właśnie uczę takiego spojrzenia na siebie Bożymi oczami. I to jest też takie bardzo uzdrawiające, że nie muszę być zawsze perfekcyjna, zrobić wszystkiego najlepiej, bo On mnie kocha taką, jaką jestem i Ciebie kocha taką, jaką jesteś. Piękne i niesamowite też doświadczenie wspólnoty, która się stworzyła, chociaż pomimo tego, że byliśmy od siebie daleko, dzieliły nas kilometry, bo każdy z różnych części Polski pochodzimy, to jednak czuć było, mimo tego, że to było online, czuć było wielką jedność i więź na modlitwie. Też jak mieliśmy dzielenia w grupach, to naprawdę niesamowity czas i łaski i doświadczenia też modlitwy osób za siebie nawzajem. Myślę, że powstały też piękne przyjaźnie i że Pan Bóg będzie tutaj jeszcze dużo, dużo działał w tych naszych relacjach. I naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczna Panu Bogu też za te wszystkie osoby, które dane mi było poznać na tym kursie, ponieważ naprawdę myślę, że czuliśmy i czujemy się jak jedna taka rodzina Boża. I to jest niezwykle piękne. Co jeszcze chciałam powiedzieć, że kurs jest niezwykle wymagający, intensywny, ale jest zrobiony bardzo, bardzo profesjonalnie. Jeżeli się obawiasz, że jak się nauczysz kroków przez to, że jest online, to nie masz czego się obawiać, ponieważ kroki są nagrane naprawdę bardzo profesjonalnie. Od przodu, przodem, tyłem, z muzyką, bez muzyki. Można sobie cofać filmik ile razy potrzeba i naprawdę Jest to możliwe, żeby się różnych tych stylów, kroków nauczyć. Czasami może coś zająć więcej czasu, ale da się to zrobić i pamiętaj, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych i Pan Bóg nie powołuje uzdolnionych, ale uzdalnia powołanych. Jeżeli tylko masz takie pragnienie w sercu, jeżeli czujesz, że takie pragnienie daje Ci Pan Bóg, to zapraszam na ten kurs. Chwała Panu!